Zwróć swój wzrok na sąsiada. Ze znakiem zapytania oczywiście. Jest taka pieśń, kto pamięta? Zwróć swój wzrok na Jezusa.
Na Jezusa.
No. Kościół Jezusa Chrystusa to co? To co? To grupa ludzi.
Ludzie.
To grupa ludzi. To grupa ludzi, którzy oddali Mu swoje życie, którzy podążają za Nim, ale jednocześnie to pojedyncze jednostki. To pojedyncze jednostki, których Panem jest Chrystus. Jednostki, które wspólnie tworzą ciało, Kościół, ale jednostki. Jednostki, które nie mogą żyć od siebie w zbytnim oddaleniu. Dlatego, że jeden członek nie przeżyje sam zbyt długo bez wsparcia i suportu. Ja coś na ten temat wiem. Żaden odcięty członek nie przeżyje zbyt długo poza ciałem. Bez wsparcia, bez podtrzymywania nie ma szans. Każdy z nas ma inne zadania. Każdy z nas ma inne funkcje. Każdy z nas ma inne dary w ciele Chrystusa. Jesteśmy jak organizm, który czerpie swoje życie i wszelkie siły od Jezusa Chrystusa. Tak jak przed chwilą śpiewaliśmy w tej pieśni. To On jest naszym życiem, naszą siłą, naszym umysłem. Każdemu przydziela rolę i zadania według czego? Według tego, jak chce. Według tego, jak chce. Każdy z nas też powinien budować swoją relację z Jezusem przez co? Przez Pismo Święte, przez modlitwę. Odkrywać swoje powołania i dary, które daje nam Bóg. Poznawać, jaki jest Bóg przez, że tak powiem, przez to, jak odpowiada w naszym życiu. Jak działa, jak nas kieruje. Generalnie jesteśmy, ty i ja, jesteśmy osobiście zobowiązani do dbania o swoją relację i o siebie samego. Jesteśmy też powołani do współdziałania jako ciało. I tu Bóg dał różne role, które są obecne w ciele Chrystusa w Kościele. Mamy dbać o siebie nawzajem i być dla siebie czym? Zachętą. I być dla siebie zachętą. Mówiłem o tym. Niektórych Bóg powołuje do nauczania, innych do wspierania, jeszcze inni lepiej się czują, robiąc coś po cichu, sprzątając czy dbając o teren. Każdy Czuję się w czymś innym lepiej. To jest wspaniałość społeczności, współdziałanie i zachęcanie się do dobrego, do poznawania Chrystusa, do patrzenia na siebie nawzajem i widzenia, że okej, ja nie lubię tego, co on robi, ja się tu nie czuję, ale ja zrobię coś, czego on dobrze nie robi. On się w tym nie czuje dobrze. Zdarza się jednak, że lubimy jako ludzie, tutaj kończy się idylla, nasza maleńka na chwilę. Zdarza się, że lubimy jako ludzie układać życie innym wokoło nas. Lubimy wiedzieć o nich jak najwięcej. Lubimy, nawet bardzo chętnie poznalibyśmy ich przyszłość. Jakoś naturalnie ciągnie nas do plotek i opowiadania o cudzym życiu. Powiedziałbym, że zdarza się, lecz tak naprawdę to kiedy to nam się nie zdarza? Kiedy nam się to nie zdarza? Samo dążenie człowieka do władzy jest czym? Jest pragnieniem układania życia innym i decydowania o losie większej grupy. Jest pragnieniem mówienia innym, co mają robić i jak powinno wyglądać ich życie. Czyż nie tym jest władza? Taką chęcią do układania życia innym? Grzeszną naturą człowieka jest decydować o wszystkim i pragnąć układać im życie. Nikt z nas nie jest od tego wolny. Nawet jeden z naszych dzisiejszych bohaterów, słuchajcie, nie uniknął skarcenia za takie zachowanie. Apostoł Piotr, bo o nim mowa, zaparł się Jezusa ile razy? Trzy. Trzy. Apostoł Piotr zaparł się Jezusa 3 razy. Słuchajcie, bo teraz będzie taki katastroficzny okres w życiu apostoła Piotra. To jest generalnie, jak się na to spojrzy, to załamka, dół i w ogóle. 3 razy zaparł się Jezusa przed jego śmiercią. Później, po zmartwychwstaniu, Jezus odwiedził go i innych uczniów, którzy wspólnie łowili ryby i przygotował dla nich śniadanie przy ognisku. A gdy zjedli to śniadanie, Pan zapytał Piotra, czy go kocha ponad wszystko. Ile razy go zapytał? 3. Znowu, więc jakby znowu Piotr się aż zasmuca i dostaje strzała. 3 razy Pan Bóg go pyta, czy mnie kochasz ponad wszystko? Niczym trzykrotne zaparcie Piotra.
A kiedy odpowiedź Piotra się nie zmienia, Pan Jezus daje mu wskazówkę, co stanie się z Piotrem. Czyli, że jak umrze. No ludzie, no, <laughs> nie bijcie leżącego. <laughs> Nie dość, że się zapadł 3 razy, to teraz 3 razy jeszcze mu Jezus pyta go dokładnie, czy dobrze Piotr zrozumiał. No i Piotr mówi, no przecież nie jestem głupi, no przecież ty wiesz, że cię kocham. Ponad wszystko. A potem jeszcze Pan Jezus dobija leżącego i mówi, no to słuchaj, wiesz, umrzesz tak, <laughs> że cię zaprowadzą tam, gdzie nie chcesz. Nie umrzesz naturalną śmiercią. <laughs> Dobija leżącego i to jeszcze nie wszystko, bo dalej idzie nasza historia, o której będziemy mówić za chwilę. Ale kiedy siedzą, słuchajcie, przy tym ognisku, jedzą te ryby, jedzą ten chleb. Pan Jezus znowu jakby dzieli ten chleb i te ryby między nich. To tu i w pewnym momencie Pan Jezus wstaje od tego ogniska i mówi do Piotra, chodź za mną. Chodź za mną. I poszli razem na spacer. Spacer, który jest w pewien sposób metaforą całego życia Piotra. Piotr może jeszcze w tym momencie nie zdaje sobie sprawy z tego, że po tym trzykrotnym powiedzeniu, czy mnie miłujesz ponad wszystko, bardziej niż ci, to zresztą to jest bardzo ciekawe do kiedyś do rozważenia, to Pan Jezus mówi, to chodź za mną. I zaprasza go na spacer teraz, ale tak naprawdę zaprasza go na spacer przez jego życie. Całe życie, ty chodź za mną. Ale tu następuje fragment nasz z Ewangelii Jana, 21 rozdział, werset 20 do 24, kiedy apostoł Piotr spaceruje z Jezusem. Wstali od tego ogniska i idą. A gdy Piotr się odwrócił, zobaczył, że idzie za nimi ukochany uczeń Jezusa. Ten, który podczas wieczerzy, spoczywając przy Jezusie, zapytał, kto będzie jego zdrajcą. Piotr, widząc go, zwrócił się do Jezusa. Panie, a co z nim? Ten spacer następuje zaraz po pytaniu, po informacji od Jezusa, jaki będzie los Piotra. Więc Piotr pyta, Panie, co z nim? Jezus odpowiedział, a gdybym chciał, by on pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? Ty chodź za mną. Rozeszła się więc między braćmi pogłoska, że ten uczeń nie umrze. Jezus jednak nie powiedział, że nie umrze, lecz a gdybym chciał, by on pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? Uczniem, o którym mowa, jest piszący tę księgę. On jest świadkiem tych wszystkich wydarzeń, a jego świadectwo jest, jak wiemy, wiarygodne. To nie jest łatwy czas dla Piotra. Przeżył śmierć i zmartwychwstanie swojego mistrza.
Można powiedzieć, że dopiero otrząsa się ze zmartwychwstania. Dopiero zdaje sobie sprawę z tego, co to znaczy, że Jezus nie jest martwy. Dla niego to jest coś, co jego ludzki, pełen fizyczności i standardów, do których jest przyzwyczajony rozum, ciężko może sobie pojąć to, co dzieje się naokoło niego. Niedawno zaparł się Jezusa po trzykroć, jak już mówiłem, a teraz siedzi obok niego i rozmawia z nim. Trzy razy Jezus go pyta, czy go kocha ponad wszystko inne, co musiało Piotrowi skojarzyć się z jego zaparciem się. I na koniec dowiedział się, że umrze prowadzony tam, gdzie nie chce. Prowadzony na śmierć. Nie będzie to naturalna śmierć, bo i nie doczeka powrotu Pana, tak jak spodziewali się pierwsi uczniowie. Poprowadzą cię tam, gdzie nie chcesz i przepaszą. No generalnie niezły Sajgon w życiu tego prostego rybaka. Nic nie szło łatwo i prosto, wszystko waliło mu się na głowę, albo działo się coś, co przerasta zwykłego człowieka. Zobaczcie, jakie chwilę wcześniej apostoł Piotr miał rozwiązania. Oto kiedy wcześniej mamy w wersetach, słuchajcie, w 20 rozdziale czytamy o tym, że Jezus stanął pośrodku ich pokoju i tak dalej i do Tomasza mówi: zbliż się, dotknij tu moich tych wszystkich ran i zaprosił ich do wiary. I potem w 21 wersecie czytamy, Szymon Piotr powiedział do innych uczniów, którzy tam byli, powiedział: idę łowić ryby. A oni mu na to: my też idziemy z tobą. Wiecie, to jest takie typowo męskie czasami. Muszę pomyśleć. <laughs> Dużo tego. Idę łowić ryby. My byśmy powiedzieli, nie wiem, czasami idę pokopać w ogródku. Idę na spacer. Dla niego rybaka, on mówi, idę łowić ryby. To taka czysta, zwykła, prosta reakcja. Potrzebował się wyciszyć. I oto Jezus zaprasza go, mówi: chodź ze mną do wspólnego spaceru. Jego mistrz prosi go, żeby z nim poszedł. Może ma mu coś ważnego do przekazania. Chce z nim pogadać na konkretny temat. Jak ja kogoś zapraszam, żeby przeszedł się ze mną, to znaczy, że chcę o czymś z nim porozmawiać. Może ma mu coś do przekazania?
Może to była metafora wyboru życiowego Piotra, by wybrał Chrystusa, nie łowienie ryb, które właśnie poszedł sobie łowić. Może skoro Jezus mu mówił wcześniej, wierzcie we mnie, to teraz mówi, chodź za mną. I chciał z nim o tym pogadać. Wiem, że my ludzie, kiedy zapraszamy kogoś do takiego spaceru, mamy w tym cel. I oto Piotr ma szansę pobyć sam na sam po tych wszystkich wydarzeniach ze swoim mistrzem. Zadać mu tych kilka pytań, które głębią się w jego myślach. Zadać mu tych pytań, no dobra, miałeś być królem. O co chodzi? Kiedy będziesz królem? Co teraz z nami? Co ze mną? Co ja mam robić? Jak ja mam się teraz zachować? Przed chwilą mi powiedziałeś, że ja niedobrze skończę. Więc mógł to wszystko zadać. Ale Piotr obraca się za siebie i patrzy, że Jan idzie za nimi i mówi, a co za nim? Z nim? A co z nim? Jan musiał pójść za nim. Musiał podążać ich śladem. Był ukochanym uczniem Jezusa i był najlepszym przyjacielem Piotra. Najprawdopodobniej. Na sygnał Piotra nie wahał się zapytać, kto ich zdradzi. To Piotr mu powiedział, żeby zapytał. Przyjaźń Piotra i Jana widzimy też na kartach Dziejów Apostolskich. W trzecim rozdziale poszli razem do świątyni. Razem stanęli przed Sanhedrynem w rozdziale 4. Razem też zostali wysłani na misję do Samarii. Wspólnie razem współpracowali. Wspólnie razem służyli. Być może dlatego Jan nie chciał opuszczać ukochanego mistrza i swojego przyjaciela. A może zwyczajnie po prostu bał się, że Jezus znowu zniknie i już go nie zobaczą. I chciał się nacieszyć widokiem. Nie wiemy. Wiemy, że poszedł za nimi i Piotr skupił swoją ciekawość zamiast na nurtujących go pytaniach, to na Janie, który za nimi podążał. I Piotr sam już wie, jak skończy i że nie będzie to zbyt wymarzone dla niego. Pyta więc, może chcąc poprawić sobie samopoczucie. Może nie chce być samotny w swoim losie, mając przyjaciela, któremu będzie przeznaczony podobny.
Albo po prostu zwyczajnie mając okazję pyta o los swojego przyjaciela, bo się o niego martwi. I Piotr, widząc go, czytamy, zwrócił się do Jezusa: Panie, a co z nim? Niczym niegroźne pytanie, które stawia apostoł Piotr. Jednak słuchajcie, musimy zwrócić uwagę na wezwanie, jakie skierował do niego Jezus. Co Jezus powiedział, wstając od ogniska? Chodź za mną. W wersecie 19, którego tu nie mamy, potem dodał Jezus do niego: chodź za mną. Odpowiedział trzykrotnie, że kocha Jezusa ponad wszystko, a kiedy wyruszyli, znów obraca swoją głowę i patrzy za siebie. Widzicie to? Powiedział przed chwilą, że kocha Jezusa ponad wszystko, poszedł za Jezusem i znów odwraca swoją głowę i patrzy, co się dzieje za nim i że idzie Jan i interesuje go to, co jest za nim, a nie Jezus, który jest obok niego i z którym idzie. To przyjaciel stał się jego obiektem zainteresowania, nie Jezus. I los przyjaciela. I znowu tu nadchodzi następny strzał dla Piotra. Nie dość, że się zaparł, nie dość, że jego mistrz zmarł, teraz zmartwychwstał, trzeba to ogarnąć, nie dość, że jeszcze trzy razy go się zapytał, to jeszcze teraz nadchodzi, a Jezus odpowiedział: a gdybym chciała, aby on pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? Co ci do tego? Ty chodź za mną. Ty chodź za mną. Zajmij się sobą i swoją aktualną relacją ze mną. Zajmij się tym czasem, który teraz mamy. Mówi Jezus. Co ci do tego, jak potoczy się jego życie i jakie mam plany dla niego? Twoim zadaniem i pracą jest pójście za mną. Nie zwracanie uwagi na innych oraz nie odwracanie uwagi z twojej podróży ze mną. Jak idziesz ze mną i kochasz mnie ponad wszystko, to się na mnie skoncentruj. Niech cię nie zajmuje życie innych ludzi, nawet twoich przyjaciół. Zajmij się przede wszystkim swoim. Jakże bardzo cenna i kluczowa jest to nauczka dla nas. Jak bardzo potrzebna. Przecież Piotr nie robił tego na złość. Nie miał złych zamiarów. A jednak jego ciekawość poszła na złą drogę. Na drogę, którą Jezus skarcił. Rozproszył się z poznawaniem Jezusa na poznanie losu i historii przyjaciela. Nie, zamiast wykorzystać czas dobrze, wykorzystywał go źle.
Kiedy Jezus kieruje do ciebie wezwanie, zaprasza cię do udziału w Jego Kościele, to nie oglądaj się za siebie i nie daj się rozpraszać. To Jezus jest głową Kościoła i nie możemy o tym zapominać. To jako głowa, to On kieruje wszystkim i wszystko ustawia. To On kieruje wszystko i wszystkim ustawia. To On zaprasza Piotra do wspólnej drogi. W tej chwili to Piotrowi poświęca czas. A Piotr się rozprasza. Możesz powiedzieć, dobrze chcę, przecież dba o przyjaciela i chce się coś dowiedzieć. Skoro ma okazję, tylko zapominamy o jednym szczególe, a konkretnie o następnym wersecie. Możemy powiedzieć, ale Piotr dobrze chce. Tylko że gdyby chciał dobrze do końca, to by nie poszła plota. A plota poszła. I to taka, że apostoł Jan musiał ją skorygować w Ewangelii, pisząc o życiu Chrystusa. Rozeszła się więc między braćmi pogłoska, że ten uczeń nie umrze. Jezus jednak nie powiedział, że nie umrze, lecz a gdybym chciał, by on pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? Plotka poszła w świat. No tu to się nazywa pogłoska. Pogłoska poszła. Ja nie plotkuję. Ja przekazuję informacje. Trochę jakbym słyszał to zdanie. To się nazywa dzisiaj troska o kogoś. Dla Jezusa to było pchanie nosa w nie swoje sprawy, które do Piotra kompletnie nie należą. A Jan potem musiał cierpieć konsekwencje tego, czy dobre, czy złe, ciężko powiedzieć, ale musiał aż korygować to w swojej Ewangelii. Pisząc, musiał wspomnieć o tym i skorygować, że to nie tak Jezus powiedział. A ten jest taki, a ten taki. Tamten polityk to tak nawywijał, a mój sąsiad to powiedział to, a tamten sprzedaje to, a interesujemy się życiem innych ludzi. Częściej niż własnym. Często żyjemy plotkami, często żyjemy nowinkami, często żyjemy informacjami, które docierają do nas zewsząd. Wystarczy włączyć cokolwiek, jakiekolwiek medium. Czasami w odpowiednich miejscach wystarczy przejść się na ulicy i posłuchamy, co gadają. I nie trzeba włączać mediów. Ostatnio rozmawiałem z bratem w Chrystusie i mówił, wiesz, jadę odwiedzić przyjaciół. I oni mają taki biznes i przez ten biznes głoszą Ewangelię.
No ale ostatnio też o nich rozmawiałem, mówi, i usłyszałem, jak ktoś opowiadał, że oni to się tam z kimś pokłócili i w ogóle, i tam zaczął coś wymieniać. I jeszcze kilka innych nowinek, których o nich usłyszę. I tak patrzę na niego i on jest tak lekko zasmucony. Bo opowiada i nie wie, jak sobie poradzić z tymi rzeczami, co ma takiej osobie odpowiedzieć, kiedy słyszy takie rzeczy. A ja mu patrzę na niego i mówię, no i co z tego? No i co z tego? Co ta osoba z obiekcjami, to jak służy Bogu? Co robi? Niech się zajmie swoim życiem. Ty zajmij się swoim, oni zajmą się swoim. Jeśli Pan Bóg zechce, to ich użyje. Jeśli Pan Bóg im błogosławi i mają ten biznes, to mają. Nie przejmuj się tym, co inni gdzieś tam o tym opowiadają. Zobacz na owoc, jaki z tego jest. Jeśli jest z tego owoc Boży, oddaje to chwałę Bogu, to o czym tu mamy dyskutować? Liczy się serce tych, którzy służą, a nie opinie i wieści o nich, które ktoś rozsiewa naokoło nas. Jako Boże dzieci mamy zająć się naszą relacją i naszą społecznością z Bogiem. Moje życie, moja praca i służba to jest coś, za co odpowiadam przed Bogiem. I to apostoł Piotr też musiał zrozumieć. To ty odpowiesz za to, co zrobiłeś, nie za to, co zrobili sąsiedzi. Wszyscy odpowiemy. Za to, co my zrobiliśmy. Odpowiemy, jak potraktowaliśmy Chrystusa i co zrobiliśmy z Jego ofiarą. Piotr zapytał może z troski, ale ta troska zamieniła się w plotę. I tak poszła, że apostoł Jan musiał wspomnieć o niej w Ewangelii. Widocznie stała się duża, może stała się bolesna. Czasami małe słowo wywołuje wielką awanturę, a mały płomyk pali wiele hektarów lasu. Zajmij się sobą, mówi Jezus. Zajmij się swoją pracą, celem, jaki stawiam przed tobą. Oto jesteś teraz na drodze ze mną. Tym się zajmij. Bardzo mi to przypomina fragment z listu Jakuba 3:5. Podobnie język jest małym członkiem, a szczyci się z wielkich spraw. Zauważcie, jak wielki las może spłonąć z powodu małego ognia. Tak po ludzku i na zdrowy rozum, jakie to ma znaczenie, co się stanie z kimś innym? Jakie to ma znaczenie, jak on żyje i dokąd idzie? Rozsiewanie plotek i opowieści najczęściej przysparza więcej zła niż pożytku. Możesz pójść i powiedzieć Ewangelię.
Plotki roznoszą się szybko, potrafią zrujnować czyjeś życie, nastawić inne osoby negatywnie do tej, które rozsiewają plotkę. Możemy w ten sposób stać się odpowiedzialni za krzywdę kogoś innego, nie czyniąc tego fizycznie. Co ci do tego, mówi Jezus. Ty chodź za mną. Idź za Jezusem, idź za Nim. Drogi bracie, droga siostro, czytaj słowo, żeby wzrastać i poznawać swojego Zbawiciela. Nie żeby szukać na kogoś haków. Ucz się, jak wspaniały jest Bóg i jak doświadczasz Go w swoim życiu. Ucz się rozpoznawać Jego działanie, odkrywać Jego słowa i znaczenia w twoim życiu. Twoja relacja z Chrystusem jest ważna. Twoje życie jest dla ciebie ważne. Chrześcijaństwo to nic innego jak osobista, dwustronna relacja z Bogiem, z Jezusem Chrystusem w i przez Ducha Świętego. To wspólnota i umiejscowienie mnie przez Boga w Jego ciele i nadanie mi roli w Jego królestwie. Nadanie Tobie roli w Jego królestwie, którą dla Ciebie przygotował. I Bóg pragnie ukazać Ci tą wspaniałość, ale jeśli będziesz ciągle patrzył do tyłu i zajmował się innymi rzeczami, to przegapisz czas, żeby dowiedzieć się o sobie. Nie koncentrujmy się na innych i ich problemach oraz na przyszłości ich. Zadbajmy o własną przyszłość i własną relację. Do tego chcę Was zachęcić dzisiaj. Zwróćmy swój wzrok na Jezusa. To doskonała pieśń. Bardzo ją lubię, bo powinniśmy często ją sobie śpiewać, żeby pamiętać o tym, gdzie mamy skierowany swój wzrok i na co. Powstańmy do modlitwy.